Tutaj ty.
Witamy Państwa, sobota. Jesteśmy na lotnisku w Elblągu. Nawet nie widziałem, postawili jakieś domki. Tam jest nasza strona, jest trochę mgła, dlatego daleko ich nie wybory. Tutaj po linii prostej to mają gdzieś kilometr 200, nie mają daleko, ale to różnie bywa. Tam się bójdą na Dębową, kawałeczek i już są z innej strony. Także my powoli tutaj rozpakowujemy. Po co tam to otwierasz?
A to
Eś. Grzeszku, ty naprawdę się weź za siebie w garść, bo
O, weź się za siebie, co?
odpinaj tam. Mamy zapakowane 68 sztuk ze starego gołębnika. Zestawiamy klateczki. Stawię, stawię. Budapeszty, tu jest tranzyt murzynów, tam jest całą stronę gołębniku 5, tu są żałobniki. Para weszwanców czarnych. 3 pary jasnych na białych ogonach. Czaposze 3 sztuki czarne. Także nie wiem dzisiaj ile stopni, ile dzisiaj było?
7.
7 było, teraz może tyle nie ma, może być 6, nie?
Nie wiem.
Tam gdzieś strzelają panowie.
Było rano 7, 7.
Także niby daleko nie mają. Tu w linii prostej ponad kilometr, ale to jak pójdą w inną stronę, to może różnie być. Dobra, Orzeszku, otwieraj tamten. Do góry to, no. No podnieś to do góry.
Poszli.
Ciężko będzie, bo taka pogoda do góry. Tam się patrzymy. Tam pociąg. Na razie. Klatki Orzech pakuj. Także towarzystwo mamy panowie w górze. Mrozik, bialutko. No trzeba trochę nieraz i potrenować w mrozik. Jak jest biało, też się uczyć, przyzwyczajać. Budapeszty ciągną bardziej do góry, te to zawsze Budapeszty to one.
I na razie nie idą w tą stronę, to trzeba, tak jak mówiłem, bo to jest... Ostatnio też puściliśmy tam blisko, niby 2 km, a szły półtorej godziny, aż się znalazł koło Andrzeja, tak to właśnie jest. Nie zawsze one pójdą w tą stronę, co trzeba. Nieraz się niby puszcza blisko, a przejdą 10 albo 15 km. Ale ładnie kręcą, wirują. Tam wyrzuciło, widzę, tą widynkę na białym ogonie jedną, o tu jest. To nas oddzielnie pójdzie, zobaczymy. A gołąbki oczywiście, no idą nie w tą stronę, co trzeba, no ale tak to jest. Idą tam bardziej w dębową. Nie wiem, czy je widać. Pogoda jest też słaba, taka mglista tam. Słońce dzisiaj miało być, ale nie wyszło. Tamten ten dołączył, widzę tam do nich. I chodzą. Zaraz tu spróbuję je też nie widzę, bo to spróbuję je tam gdzieś przybliżyć, gdzie one są. Nie wiem, czy je widać, bo tu mi się odbija. Ale one teraz kręcą w inną stronę, panowie. Ostro idą w inną stronę. A tutaj poszły teraz za drzewo. Tam kręcą, kręcą. A teraz zostały kręciołka, jak zaczęły kręcić to. O, jeszcze tak zaczęły kręcić, bo tam jastrząb, panowie. Aj, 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 aj. Proszę bardzo, gania je jastrząb. Olek, zobacz, jakie jastrząb gania. Ale, la, la, la. A.
Jeszcze nic nie złapał, ale rozbił gołębie. Ale na razie jeszcze nic nie złapał, ale gołębie rozbite. Źle wybrałem w tych polach, źle wybrałem. Nie wiem, gdzie lot w ogóle mi zniknie, widzę. O, tu chodzą pojedynczo. Porozbijane. No to niedobrze, niedobrze. Tu chodzą, teraz wszystko rozbił, panowie. Wszystko porozbijał. Nie wiem, czy coś tam widać, bo jest taka też pogoda. Bardzo niedobra. Nie widzę ptaków. Tam gdzieś dwa, tam gdzieś trzy, takie porozbijał, że tutaj widzę 6 się do kupki 7 się zebrało, czy ile. Także ciekawie chyba nie będzie dzisiaj. Przez tego jastrzębia narobił niedobrze. Dobra, jedziemy pod gołębnik, zobaczymy, co się będzie działo. Pauzujemy na razie. Gołębie wystraszone przez jastrzębia, nie wiem, jest dopiero kilka sztuk, dojechaliśmy. On tam je mocno ganiał, porozpierdzielał, ja się boją, teraz chcą wchodzić. Jasne, gdzie się poschodziły na białych ogonach, ale co to jest, panowie? 68 sztuk. Mamy zaledwie raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk. Jeszcze wystraszone, 5 sztuk gołąbków. No, ten jastrząb tam je tak rozegnał, że niedobrze, niedobrze. No ale cóż poradzić, panowie, nic nie poradzimy. Tam jest 15 minut odpuszczenia chyba gołębi. Mamy w domu 5 sztuk, tak? Raz, dwa, trzy. Tu są 4. I tu siedzi jasny następny na białym ogonie. 5. Także tam je no niepotrzebnie, no kto to wiedział. Ale takie pogody to można było się spodziewać, że gdzieś z krzaku wyskoczył też tam lotnisko tego. No i przegonił je nie w tą stronę. Pogoda też nieciekawa. No tam taka mgła, tam dalej już tak nie widać. No zobaczymy, na pewno są porozbijane to na 100%.
I gołąbków nie widać, panowie. To jest właśnie to. Także na razie pauzujemy. Jak ktoś będzie dochodzić, to będzie dogrywali, ale może być ciężko, bo tam w mieście nic nie widać, tam mgła taka siedzi tam dalej. On je rozgonił w inną stronę, lotu w ogóle nie widać. Tam lotu, tam on już się porozpraszał, tam nie widziałem 8 sztuk gdzieś latało w jednym tego. Zobaczymy, czekamy. Zobaczymy, co ten Bolek dzisiaj odpierdzielił. Czy gołębie dadzą radę, czy wygubię. Ale teraz już nie ma co gdybać, gołębie puszczone. Na razie mamy 5 sztuk, także jak chcą się pokazywać, to coś dogramy. Panowie, jest następne 5 sztuk. 4 Budapeszty. 4 Budapeszty i ta pocztowa, co mi kiedyś weszła. Znaczy, co weszła, co ją tam przylapałem filmik, był kiedyś na budowie tą młódkę. Także mamy 10 gołąbków, tak? Tu jest 5 i tu 5, 10. Mamy 10 gołąbków, może zaraz coś jeszcze dojdzie. Potrzebnie ten jastrząb, bo by nie było źle. Ale ten jastrząb swoje zrobił. Wszystkie porozbijał. Także na razie patrzymy w niebo. Tamte 5 nie chcą siadać. Te sobie siedzą. Tu mamy dokładnie jednego ciemnego z 5. Korniatego jasnego na białym ogonie. Żałobniczka na białym ogonie. Jasna na białym ogonie. I jeden Budapeszt. Jest murzyn z góry chyba, nie, to jest ten Budapeszt. O, jest i czarny ten czaposz jeden. Jest jeden czarny czaposz, panowie, gdzieś tutaj. To mamy 5 i tutaj jest czaposz, wyszedł do gołębi, ale gdzieś widziałem jeszcze w górze Budapeszta chyba. Jak z tego co dobrze patrzałem.
Także tu mamy 5 i tu 6, ale gdzieś tam górą coś się wydawało, że jest... A jest, dochodzi ten. To mamy 12 sztuk, 68. O, tu jest te 7 sztuk. Pogoda jest. Tamtą stronę Andrzeja to nic nie widać, taka jest mgła i tego. Tutaj troszeczkę się rozjaśniło z tej strony. Te 5 tu sobie siedzi i 7 lata górą. Tamten locik gdzieś wyruszył, znaczy wyruszył, on rozbity był, tak jak mówiłem. Te tu chodzą. 7 sztuk co doszło, najpierw było 5, teraz jeszcze 2 doszło. Także czekamy, czekamy. Ale już gołębie gdzieś są w mieście, na pewno tu ich nie widać, to już gdzieś zwiedzają miasto. Także na razie pauzujemy. Czekamy dalej, panowie. Co to będzie? Panowie, ponad godzina po locie, tylko mamy 15 sztuk. Jastrząb je przegonił dobrze, a pogoda o, mgła, mroźno. Także nie wesoło, panowie, nie wesoło na razie, no ale jeszcze jakaś zawsze nadzieja jest, że coś dojdzie. To tylko gołąbki. Może coś się jeszcze zejdzie.
15 sztuk mamy. Godzinę ponad po locie. Są gdzieś przegonione ptaki. Dobrze, jeszcze w taką pogodę to ten jastrząb tam je za mocno rozgonił, panowie, za mocno. Aha. Prawie tam ptaków u góry nie widać, trochę się uniosą. Taka mgła, czy to też szaci jakaś, nie wiadomo. Także czekamy na resztę gołąbków. Coś tam się znowu wystraszyły. Jastrzębi dzisiaj coś tu lata, tu lata 7, 4, tam 2. Także lot gdzieś przegoniony, o tu następny jastrząbek, ale ten to jest nie grozi, ten chyba nie gania, bo taki show bardziej, ja sobie tam leci. Także czekamy spokojnie, panowie, na locik. Zobaczymy, jak się zajdzie, już jest późno, godzina po 13, o 15 już ciemno, także no może być dzisiaj tragedia. No, ale tak to bywa. Mówiłem, że nieraz kawałeczek, a w taką pogodę to jest dużo. Także na razie pauzujemy. Jak coś dojdzie, jeszcze to dogramy. Panowie, półtorej godziny po locie jest lot górą. Nie wszystkie na pewno, ale są. To i tak jest, kurwa, chwała Bogu, można powiedzieć. Że w taką pogodę, Andrzej teraz przydzwonił, też mu tam jastrząb bił. No nie ma tam może za 20 parę sztuk, ale jest, już, to już zawsze coś jest. Tam są panowie górą. Tutaj jeszcze zaraz parę siadło. To będziemy mieli, może za 40 mamy. A czaposzy są najważniejsze. Już myśleliśmy, to żeśmy my z Romanem stali, to już
Jeszcze nie wszystkie.
tyle czasu. Nie, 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 bo było 68.
No.
A jest za 40, bo tam siedzi z 15 albo ile, 17 i tutaj jest za 20 parę sztuk.
Tak.
No ale już zawsze coś, tak?
Tak.
<laughs> Już zawsze jest coś.
O, jeszcze jedno. Nie, to ten chodzi.
Ten chodził, ten Budapeszt.
Budapeszt.
To te musiały się trzymać w tym, nie? Te musiały chyba się w kupce trzymać.
Tak, razem się trzymały.
Ja tam rozbił pół. Te musiały się pół trzymać w tym, kurde.
Razem się trzymały, to on tak bardziej nie ten.
To która jest?
Godzina?
No, godzina weź zobacz.
Ale zobaczymy. 13:09.
10 po 13, 9, 10. A to tak godzina 20, bo żeśmy przed 12 puszczali.
Wszystko! Żartuję, nie!
No i tak mówię, nie jest tego, że jeszcze...
Nie jest źle.
Nie, że chociaż to doszło, nie?
No. Nie jest źle, nie jest źle.
Wystraszona ten jastrząb tak, co je tam rozbił, to tragedia.
Nieźle.
Jak będzie brakowało, to 20 parę, a nie 68.
No tak.
Także panowie, jeszcze czekamy. Tu herbatkę piję, mi tu zrobiła koleżanka. Może jeszcze coś tam dojdzie. Także na razie pauzujemy i później wam jeszcze coś dogramy. Jest godzina 14:10, panowie. Doszły jeszcze 4 gołąbki. Budapeszt miedziany. Weszłant kończaty od pary. Tutaj murzynek jeden. I jeszcze jeden Budapeszt. Są 4 sztuki. Trzeba im otworzyć. Jednak jeszcze coś się schodzi. Jednak coś się jeszcze schodzi. Wierzymy w te ptaszki, które jeszcze też jest dzień. Coś jeszcze dojdzie. Tam siedzą dwa Budapeszty. No chodź ta, chodź ta, nie wariować. I tu jest murzynek i weszłant. Od pary czarny. A murzynek już skoczył. Więc zanim a te dwa Budapeszty jeszcze gdzieś tego. Także mamy chyba, proszę Państwa, 51 sztuk. Jeszcze później dokładnie przeliczę. Te Budapeszty dwa. Gdzieś się zerwały, ich nie widać w ogóle. Także mamy chyba tego, to dokładnie przeliczymy. Brak jeszcze na pewno z 15 sztuk. Brak bociana na pewno. Brak dwóch żałobniczek na pewno. Brak 5 tych widynów na białych ogonach. Tranzulskiej jednej. I na pewno jeszcze coś z Budapesztu, także dokładnie jeszcze później przeliczę. Teraz jeszcze zaraz będzie ta bateryjka, już mi się wyładowuje. Zaraz jadę podładować. Przyjadę jeszcze po trzeciej, zobaczę, może coś dojdzie. Także pozdrawiamy. Na razie wszystkich Państwa oglądających. Jeszcze przyjadę za godzinkę po trzeciej, zobaczymy, może coś jeszcze doszło.